Jestem w tej chwili na drodze wojewódzkiej 791 w miejscowości Poraj. No i powiem szczerze, będąc w Poraju, po mojej lewej stronie jest piękne jezioro i chciałbym w jakiś sposób się gdzieś w okolice tego jeziora dostać. I pozostaje pytaniem, czy jest tutaj jakaś możliwość, żeby sobie podjechać gdzieś w pobliże jeziora. Tutaj wszystko jest z zakazami. Więc chyba jest problem, żeby się dostać. Można gdzieś stanąć i popatrzeć.
Skręć w prawo.
Tu widać jezioro.
Następnie skręć w prawo.
Czy tu jest podjazd? Tu jest jakaś droga. Dobra, i tu nie widać zakazu.
Skręć w prawo. Następnie dotrzesz do miejsca docelowego. Jesteś na miejscu.
Tu sobie w zasadzie można postać i popatrzeć na jezioro. To jest plaża Masłońskie. Tak jest.